Witam kochani, tu Ronin. Dzisiaj taka mała przejażdżka. Jestem po testach kamery, po mojej naprawie i nie jestem zadowolony. Nie jestem zadowolony z dwóch powodów. Powód pierwszy to to telepanie, które ręcznie potrafiłem, yy, że tak powiem, zdiagnozować. To nie było to, to trzeszczenie kamery, które słychać na nagraniach. Yy, druga sprawa to taka, że yy, po prostu zepsułem kamerę. Ale zepsułem ją nie yy, przez to, że ją rozkręcałem, bo tutaj akurat to naprawiłem to pęknięcie, to tam się nic nie rusza, także jest git, to, to yy, tutaj moja ingerencja nie miała nic z tym wspólnego. Kamerę zepsułem, montując ją na gmolu. Powody są powody zniszczenia, uszkodzenia, bo ona jeszcze działa. Powody uszkodzenia kamery są dwa. Eee, Pierwszy taki, że kamera była zamontowana na sztywnym elemencie, mogła być poddawana wysokim drganiom, ale na nagraniach z gmola widać, że kamera się nie trzęsie, czyli wysokim drganiom nie uległa. Powód drugi, do którego doszedłem po wnikliwych przemyśleniach, i ten powód jest raczej bardziej prawdopodobny, to taki, że kamera była zamontowana blisko silnika. Z, z reguły montowałem ją z prawej strony. Z prawej strony w Zontesie, jak wiecie, jest świeca zapłonowa i przewód wysokiego napięcia.
Pod żadnym pozorem nie wolno montować kamery przy przewodzie wysokiego napięcia. Powodów jest kilka. Jeden to jest taki, że elektronika po prostu sama w sobie skoki, takie skoki napięcia kiepsko znosi. Z drugiej strony kamera jest wyposażona w trzy anteny. Antenę od G P S-u, antenę od Wi-Fi i antenę od N F C. To wszystko zbiera te, te nasze wysokie napięcie i o różnych częstotliwościach. Przez to właśnie kamera gubiła mi dane, yy, gubiła dane i się rozłączała. Miała ogólnie, ogólnie elektronika brała jakieś błędne odczyty, których, które negatywnie wpływały na, na, na to nagrywanie. Problem się zaczął pogłębiać. Z początku nie zauważyła, nie zauważałem tego. Jedynie co było zauważalne, to to takie brzęczenie, takie bzi, nie wiem. To to brzęczenie. Yy, I tutaj, tutaj powinna mi się zapalić wcześniej czerwona lampka, bo z doświadczenia wiem, że na przykład przy spawaniu no głośnik w telefonie szlak trafia i to momentalnie. Dlatego, idź kotek, dlatego, yy, dlatego też głośnik, głośnik, mikrofon yy, w kamerze, a konkretnie dwa mikrofony, bo ta kamera jest wyposażona w dwa, zbierała fale magnetyczne z, z przewodu wysokiego napięcia od świecy i drgała w częstotliwości, yy, którą ja zadawałem manetką, czyli czym szybciej silnik kręcił, yy, tym większa częstotliwość i ten głośnik zaczynał brzęczeć. Yy, w tym momencie kamerę mam zamontowaną na kierownicy, jak widzicie. Jest to troszkę dalej od silnika, ale testowałem to i no niestety, ale jeszcze przy wyższych obrotach potrafi zbierać mi te zakłócenia.
Także taka przestroga tutaj dla, dla wszystkich zmotoryzowanych, którzy, którzy chcą nagrywać swoje podboje. Nie montujcie kamery w pobliżu silnika. Jeszcze będę tu eksperymentował i wymienię świecę, bo mam takie podejrzenie, że rezystor w świecy szlak trafił i, i przez to też sieje zakłóceniami. No bo wcześniej nie miałem tych problemów, jedynie to brzęczenie, a nie było tracenia danych. No wymienię tą świecę, sprawdzę to, ale to jest takie pół na pół, bo no, dłuższy czas ta kamera jeździła przy tym silniku, dostała baty i podejrzewam, że, no, że przez to ją już tam popieściło na tyle, że jest teraz bardzo wrażliwa. Zamówiłem sobie taśmę, taką wlepkę fajną, pokażę ją kiedyś, jak mi przyjdzie. Przy, przykleję tą kamerę do, do kasku i będę tak jeździł. No wiem, że, e, że, że chcecie właśnie tego, żeby, żeby z takiej perspektywy było to nagrywane. No, perspektywa, która, która będzie tutaj, no nie będzie też za bardzo zadowalająca, bo ta kamera no, jest taka płaska i nie ma możliwości umieszczenia jej na szczęce. Tak jak już mówiłem, yy, kamera będzie zamontowana na, na boku kasku i to z prawej strony ze względu na przyciski. Konstrukcja kamery no inaczej nie pozwoli. Także no, nie montujcie kamer przy silniku. Leci nowa świeca, jeszcze będę sprawdzał, może nie będzie siać tak zakłóceniami. Wymiana świecy to jest taki już plan od dłuższego czasu. Także myślę, że, że to ogarnę ten temat niedługo. No zobacz. Co do wymiany kamery. No marzy mi się taka wymiana kamery. Marzy mi się taka wymiana kamery, ale na chwilę obecną Yy, nie jest to możliwe ze względów finansowych. No, ja tam mam inne wydatki różne. W ogóle jeszcze chcę troszkę pożyć. Jakbym kupił teraz nową kamerę, to by mnie żona udusiła albo co innego ze mną zrobiła. Także jakby Ronin przestał yy, dodawać filmy nowe, no to wiecie, co się stało. Wiecie, co się stało. No. Yy, a tak yy, nie żartując już, to yy, nowa kamera wleci, ale dopiero, dopiero jak yy, kanał zacznie monetyzować. Bo no nie mam zamiaru inwestować teraz. Yy, no nie wiem, jak to będzie, czy to, czy to, czy to będzie działać, czy to nie będzie działać. Jakby mi tam kanał jakieś grosze przynosił, no to wtedy wezmę sobie, kupię nową kamerkę i będziemy latać na nowym sprzęcie zamontowanym na, na szczęce. No teraz, jak widzicie, bardzo oszczędzam maszynę. Ja wam wrzucę później filmik z moich testów kamery po naprawie. No to tam nie oszczędzałem maszyny. No teraz oszczędzam tą maszynę, bo chcę nagrać wam jakiś materiał. Jakbym teraz manetę odkręcił, no to ciach i koniec, i nie ma materiału. Tak, tak to teraz działa. Niestety. Eee, także tych materiałów też nie będzie za dużo teraz, bo, yy, bo nie lubię tak jeździć. Znaczy, lubię jeździć, ale nie lubię o tak, o tak, o cyk, pyk, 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 no właśnie. Tutaj bym przycisnął troszeczkę, troszkę frajdy, żeby dupę Roninowi przetrzepało i w ogóle, żeby łapy bolały. Tak to jest fajnie wtedy, no. Dlatego tych materiałów nie będzie za dużo, bo ta kamera tego nie wytrzyma. Yy, także tutaj tu sobie pojadę, co tu jest. Yy, także dzisiaj taka delikatna wycieczka i a później będę naparzał, no, z powrotem. Ale fajnie tu jest, fajny lasek. No, pozwiedzam sobie troszkę. Teraz, kochani, żeby mój kanał zaczął monetyzować, no to muszę mieć wyświetlenia i muszę mieć tysiąc, yy, tysiąc subskrypcji. Niestety yy, troszkę to mi zejdzie z tym. Yy, no nie wiem, yy, Po prostu muszę swoimi materiałami was przekonać do siebie, że jednak warto oglądać Ronina, jego poczynania, bo ja to robię tak naprawdę z pasji, z pasji do, do, do jeżdżenia motorkiem, do, do dłubania w motorku. No chcę, chcę się tym z wami podzielić, podzielić się z wami swoimi doświadczeniami, choćby nawet z nagrywania vloga też, tak jak dzisiaj yy, z problemem sprzętowym. Yy, Podejrzewam, że komuś z was się to przyda na pewno, bo ja sam też różnych rzeczy szukam w sieci i na YouTubie. No i mało jest takich rzetelnych porad, co jak zrobić, co się stało, czego coś nie działa i w ogóle. No kurde, no ja chcę, ja chcę się tu na was otworzyć, chcę być z wami, no stworzyć z wami taką, taką paczkę, no, no gości, nie tylko gości, bo też y, dziewczyny oglądają moje, moje filmy. Co prawda niedużo, bo tylko jeden i osiem dziesiątych procent, ale taką zgraną paczkę po prostu entuzjastów yy, motocykli, yy, no i, i dubania ogólnie takiego, no nie wiem. No zresztą oglądacie moje, moje programy, yy, różne moje odcinki. Yy, myślę, że myślę, że coraz lepiej mi to idzie, to nagrywanie, coraz fajniej to wychodzi, tak przynajmniej mi się wydaje, no. Zresztą wróćcie do pierwszego filmu yy, z, z, z moim, mój, mój, mój zontes, nie? Mój zontes, no zobaczcie, jak to tam wygląda, no też, yy, też tutaj dużo pracy potrzebuję, żeby, yy, żeby ta gadka do kamery była jakaś lepsza, no bo człowiek z reguły nie jest nauczony tak, żeby gadać sam do siebie, bo to tak wygląda tak naprawdę. No ja nawet jak jakieś materiały u siebie na podwórku na, nagrywam, to, yy, to, to się zastanawiam, czy sąsiedzi już nie myślą, że mi całkiem odbiło. Yy, ale tak naprawdę już przestaję się tym przejmować, yy, bo no, no co się będę przejmował.
No i stało się. Kawałek prostej mnie podkusił, przycisnąłem. No i niestety kamera odmówiła posłuszeństwa. Nie włączałem jej ponownie, żeby nie utracić żadnych danych.
Myślę, że jak zamontuję kamerkę na kasku, to problem powinien ustać. Mam przynajmniej taką cichą nadzieję. Na koniec filmu wrzucę urywki z poprzedniego dnia, jak to wyglądało podczas testów kamery po naprawie. W przyszłości wpadnie lepszy sprzęt. Myślę, że na chwilę obecną to jakoś damy radę nagrywać tym, co jest. Także zachęcam do subskrypcji, życzę szerokości i do następnego. Cześć!